Cześć kochani, witam Was w poniedziałkowy poranek. Jestem w Tampie. Przyjechałam tutaj, od-, odwiozłam moją mamę na egzamin na obywatelstwo i tam właśnie za mną jest budynek Immigration, gdzie właśnie się przyjeżdża i zdaje egzaminy, więc trzymam mocno kciuki za moją mamę. Już sporo osób wyszło, moja mama nadal tam jest, to jest dobry znak, to znaczy się chyba, że wszystko idzie dobrze. E, bardzo się stresuję i powiem Wam, wsiadam, bo jest zimno. Tak, jest, jest czasami na Florydzie zimno. Powiem Wam, że te egzaminy są naprawdę trudne, bo pomagałam mojej mamie się uczyć do nich i, i naprawdę bez nauki to na większość z tych pytań bym nie była w stanie odpowiedzieć. Przede wszystkim dużo jest z historii, z polityki, z geografii są proste akurat. Na przykład <laughs> jaki jest ocean po wschodniej stronie Stanów Zjednoczonych, więc one są naprawdę proste. Ale te historyczne to już naprawdę trzeba się uczyć i tych pytań jest ponad sto. No i oczywiście zadają, nawet nie wiem ile tam zadają, ale chyba z dziesięć. A, ale no trzeba, trzeba po prostu się uczyć, bo, bo myślę, że nawet Amerykanie by tego nie wiedzieli. Tak naprawdę myślę, żeby jakby spytać kogokolwiek na ulicy, to by oblali to. Ale myślę, że tak samo mogłoby być z naszą polską historią, jeżeli chodzi o, nie wiem, spytanie jakiegoś Polaka na ulicy o Polsk-, a propos polskiej historii, więc myślę, że też większość z nas by oblała. No tak to jest. Więc te egzaminy nie są wcale proste. I też oprócz właśnie tego testu, to jeszcze później pytają z różnych rzeczy a propos twojej przeszłości, twojej pracy, twojego życia i ogólnie prowadzą z tobą rozmowę, patrzą, czy potrafisz pisać po angielsku, musisz coś tam właśnie napisać, co ci dyktują, czy potrafisz przeczytać to, co ci podadzą do czytania, więc naprawdę ten test jest, jest długi, jest i nie jest prosty, więc cały czas tak patrzę w lusterko, bo mam za sobą ten budynek i jeszcze nie wychodzi, więc po prostu trzymam kciuki, żeby dobrze poszło. Strasznie, strasznie bym chciała, żeby, żeby się udało. Można podejść, zresztą można podchodzić wiele razy, no tylko, że się czeka na te egzaminy, no i trzeba też płacić, więc miejmy nadzieję, że moja mama już nie będzie musiała przechodzić tego, tu już nawet nie o pieniądze chodzi, tylko mam nadzieję, że już moja mama nie będzie musiała przechodzić tego stresu całego, bo to naprawdę, wiadomo, jest stresująca sytuacja. Nie wiem, jak wy podchodzicie do egzaminów, ale dla mnie to nawet jak sobie wmówię, że to przecież tylko egzamin, zaraz mogę podejść znowu, ale ja jestem taką osobą, która tak podchodzi do tematu, jakby po prostu od tego zależało moje życie i zawsze się bardzo stresuję. Moja mama <laughs> zresztą jest taka sama jak ja, więc widziałam, jak to na nią dzisiaj, jak się denerwowała od rana. Tym bardziej, że musiałyśmy wstać przed piątą, żeby tutaj przyjechać, bo akurat dostała bardzo ranne godziny.
No ale jeżeli zda, to przynajmniej będzie miała szybko z głowy i dobrze za, za rozpoczęty tydzień, bo to jest poniedziałek i by było fajnie właśnie rozpocząć taką dobrą wiadomością. Okej, no to zobaczymy, zaraz dam update, jak się skończy. Powiem Wam, że tak obserwuję, jak ludzie stamtąd wychodzą i już dwie osoby płakały i ogólnie ludzie wychodzą bardzo smutni, więc chyba im nie poszło. Tak jak mówię, wcale nie jest łatwo zdać te egzaminy. Kiedyś było dużo łatwiej, kiedyś naprawdę nie trzeba było nawet wiele mówić po angielsku. Niektórzy <laughs> mówili, że poszli się po prostu przedstawili, czy podali swój adres i to wystarczyło. Teraz te testy są dużo bardziej zaawansowane, dużo bardziej skomplikowane. Yy, więc no, przykro się patrzy na tych ludzi, że mieli taką nadzieję i że im nie poszło, no ale no nic, będą musieli próbować jeszcze raz. A nie mogę się przestać patrzeć w tył, wiecie jak to jest, cały czas mi tak oczy latają. <laughs> Mama idzie. Nie potrafię odczytać jeszcze żadnych znaków. Dobrze czy źle? <laughs> Chyba dobrze. <laughs> Yeah. Biegnę ją uściskać. Hello! <laughs> Zawsze jak jesteśmy w Tampie, to się wybieramy do tej, takiej, takiej jest mała restauracja, bar w sumie. O, Cafe Artemisa, to jest kubańskie jedzonko. Uważaj, mamuś. I, i tutaj właśnie zawsze sobie przyjeżdżamy na kawkę kubańską i na jedzenie.
I przepyszną kawę.
Zobacz. Tak, tak wiem. Idziemy?
Tak?
<laughs>
Chyba wszystkie rzeczy z wczoraj, wiesz?
Myślisz?
Myślę, że tak, bo bardzo pusto tutaj jest i nie ma w ogóle sałatki.
No nie ma naszej sałatki, no. To jest nasza sałatka. To jest bardzo dobra.
Człowieka natychmiast jest deportowany.
Mm.
Oczywiście zawsze jak wychodzimy z tego kubańskiego baru, w głowie dzisiaj cały dzień będę miała Despacito, czy tego chcę, czy nie. <laughs> Wjechałyśmy po drodze do Ross, Rossa, to jest taki sklep outlet z rzeczami przecenionymi, bo wiecie co, ja szukam sobie jakiegoś fajnego obrazu na ścianę, a, naj, a najlepiej to jakąś fajną mapę. Skoro nie podróżuję, to chociaż się pogapię na mapę. I zazwyczaj w tych sklepach jest pełno takich. Więc zobaczymy, co tutaj mają. Ja w tych sklepach to najbardziej właśnie lubię wszystko związane z wystrojem do domu i oczywiście świeczki. Ja mam obsesję na punkcie świeczek. Zresztą może Wam nakręcę filmik z mojego domu, to zobaczycie, <laughs> jaką ja mam obsesję na punkcie świeczek. Ale okej, idę, zabieram Was. Pomożecie mi wybrać. O, są jakieś mapy. Trzy. Tam jest jeszcze jedna. No coś tutaj mają. Okej, ta mi się podoba, bo ma e, taką drewnianą ramę. To mi się bardzo podoba. Chyba to biorę. Przymierzę w domu, zobaczę, jak to wygląda. Jak mi się nie będzie podobało, mogę zawsze oddać. Tutaj z tym nie ma problemu. Więc zabieram cię, droga mapo, ze mną. <laughs> Dokładnie tak. Okej, idę płacić. O, tak mi się to podoba, że tutaj można bez problemu wszystko zawsze zwrócić, oddać, wymienić. Nie ma z tym nikt tu najmniejszego problemu. Więc tak jak mówię, zobaczę, jak to wygląda w domu, jak to się prezentuje na moich krzywych, podrapanych ścianach, które e, niestety <laughs> nie odmalowali. E, pokażę Wam zresztą. Okej, to ja kończę. To był krótki filmik, ale tak jak obiecałam, nagrywam przynajmniej dla Was częściej, więc dotrzymuję mojego postanowienia noworocznego <laughs> póki co. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Papa, nie mam jak pomachać jak zwykle, więc pomacham Wam mapą. Papa! <laughs>